W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień 9. Jezus wzrastał w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Najświętsza Rodzino, której Dziecię jest wzorem posłuszeństwa i miłości synowskiej, wspieraj nas. Od wszystkiego, co mogłoby zakłócać spokój i jedność serc, zachowaj nas. Przez pracę i trudy Wasze wysłuchaj nas. Módlmy się o moralne i religijne odrodzenie rodzin, aby były Bogiem silne. Najświętsza Rodzino, błogosław i strzeż wszystkie rodziny świata, zachowaj je złączone nierozerwalnym węzłem miłości, wierne otrzymanym łaskom i obowiązkom swego powołania, spraw, aby żyły według przykazań Bożych, by ich życie było odbiciem Twego życia na ziemi i pozwoliło im cieszyć się Twoim szczęściem w niebie. Amen. Jezu, Zbawicielu nasz najdroższy, przyszedłeś na świat, aby go oświetlić swoją nauką i własnym przykładem. Większość swego życia ziemskiego spędziłeś w ubogim domku nazaretańskim, w pokornym poddaniu się Maryi i Józefowi, a przez to uświęciłeś tę rodzinę, która miała być wzorem dla wszystkich chrześcijańskich rodzin. Przyjmij łaskawie naszą rodzinę, która się Tobie dzisiaj oddaje i poświęca. Broń, strzeż i utwierdzaj nas w Twej świętej bojaźni, pokoju, zgodzie i miłości chrześcijańskiej, abyśmy stali się podobni do boskiego wzoru Twojej świętej rodziny i w ten sposób wszyscy razem, bez wyjątku, osiągnęli wieczne szczęście. Maryjo, najmilsza Matko Jezusa i nasza Matko, przez Twoje pełne miłości wstawiennictwo uczyń to nasze poświęcenie się miłym Jezusowi i wyjednaj nam Jego łaski i błogosławieństwo.
Święty Józefie, najtroskliwszy opiekunie Jezusa i Maryi, wspieraj nas swoją modlitwą we wszystkich naszych duchowych i doczesnych potrzebach, abyśmy mogli wraz z Maryją i Tobą chwalić Jezusa, naszego boskiego Zbawiciela, przez całą wieczność. Amen.